Witam w mojej kuchni. Dzisiaj krótki przepis na jajka faszerowane tuńczykiem. Będziemy potrzebowali jajka ugotowane na twardo około 8 minut. Aby nie popękały podczas gotowania, dodaję łyżkę stołową octu. Jajka przekrawamy na pół, a następnie wyjmujemy żółtka. Do naszych żółtek dodajemy tuńczyk. Następnie dodaję 2 łyżki majonezu, jedną łyżeczkę musztardy delikatesowej. Do smaku doprawiam pieprzem. Następnie siekam drobno szczypiorek. Na koniec mieszam i rozdrabniam widelcem wszystkie składniki. I tak przygotowanym farszem wypełniam białka. I tak oto okraszone jajka faszerowane można podać na wielkanocny stół. Dzięki za oglądanie. Jeśli komuś pomogłem w wyborze podania jajek na wielkanocny stół, to zachęcam do komentowania, dawania łapeczek w górę, a nowych widzów do subskrybowania. Na razie, hej!